Cześć, tu Michał Kędzierski, psycholog dziecięcy. Opowiem Ci dzisiaj o jednym niezwykle często popełnianym przez rodziców błędzie wychowawczym, który niestety, ale może mieć bardzo przykre, bardzo poważne konsekwencje. Wielu rodziców nie potrafi konfrontować się ze swoimi dziećmi. Czasem po prostu nie wiedzą, jak to zrobić, czasem wręcz boją się takiej konfrontacji, ale uwierz mi, że ta umiejętność, umiejętność mądrego konfrontowania się z własnym smykiem jest kluczowa dla jego zdrowego rozwoju i prawidłowego wychowania. No dobrze, co ja mam tutaj na myśli, mówiąc właśnie mądre konfrontowanie się z dzieckiem? Już tłumaczę. Proszę Cię jednak, żebyś obejrzał czy obejrzała to wideo do samego końca, ponieważ jeżeli przerwiesz gdzieś tam w połowie, jest duże prawdopodobieństwo, że nie do końca uda mi się przekazać to, co właśnie chcę Tobie przekazać. Dobrze, o co więc tutaj chodzi, o co tutaj chodzi z tą konfrontacją? Zauważ, że wielu rodziców, wychowując swoje dziecko, kładzie taki nacisk, żeby było miło tu i teraz. Żeby to dziecko oczywiście miało zaspokojone jakieś tam podstawowe potrzeby, żeby nie chodziło głodne, żeby miało gdzie spać, żeby po prostu się bawiło, było uśmiechnięte, miało zapewnione jakieś tam swoje potrzeby emocjonalne. To są oczywiście wszystko bardzo ważne, bardzo istotne rzeczy, jednak wielu rodziców zapomina o tym, że tak naprawdę wychowanie głównie polega na tym, nie tylko żeby było miło tu i teraz, ale na tym, żeby to dziecko nauczyć, w jaki sposób funkcjonować w tym świecie. Żeby ono w miarę jak będzie dorastało, było coraz bardziej zaradne, żeby było coraz bardziej samodzielne, żeby, no dosłownie, żeby umiało po prostu funkcjonować w tym świecie. I teraz zauważ, co bardzo często się dzieje. Jaki to ma właśnie związek z tym, że, że brak umiejętności konfrontacji może wyrządzić dziecku krzywdę. Jeżeli rodzic traktuje jako priorytet uciszenie dziecka, które właśnie gdzieś tam zacznie jęczeć, histeryzować, płakać, jeżeli najważniejszą kwestią będzie to, żeby po prostu ten krzyk przerwać, no to właśnie jest takie myślenie w stylu, żeby było miło tu i teraz. A zauważ, że nie o to tutaj chodzi, że bardzo często właśnie zachowując się w taki sposób, ty możesz dać swojemu smykowi bardzo taką złą, bardzo nieprawidłową lekcję o tym, jak właśnie działa świat, czy, czy jak ten świat funkcjonuje. Wielu rodzicom wydaje się po prostu, że kiedy dziecko przeżywa jakieś trudne czy negatywne emocje, czy mówiąc wprost, jeśli ono się drze, jakby było ży- żywcem obdzierane ze skóry, to tym rodzicom wydaje się, że, że dziecku dzieje się jakaś krzywda, w sensie dosłownym. Że ono teraz straszliwie cierpi, że, że to spowoduje jakąś traumę psychiczną. W pewnym sensie też wychodzą z założenia, że jeśli dziecko właśnie tak płacze, jest takie powiedzmy nieszczęśliwe, to oni właśnie odnoszą porażkę jako rodzice, że oni absolutnie nie powinni do tego puścić. No i dlatego ich wysiłki są często skierowane na to właśnie, żeby ten krzyk, płacz czy histerię po prostu przerwać za wszelką cenę.
A to niestety, ale jest bardzo złe podejście. To jest właśnie ta nieumiejętność skonfrontowania się z własnym dzieckiem i tak jak powiedziałem na samym początku, to może przynieść negatywne, bardzo negatywne konsekwencje. Dlaczego? Dam Ci tutaj parę przykładów. Zobacz, w momencie, kiedy Ty właśnie stawiasz na pierwszym planie, jakby traktujesz priorytetowo to, żeby e, uciszyć histeryzujące dziecko, e, tak no czy też, czy też co jest w sumie równoznaczne z tym, jeżeli traktujesz jako priorytet niedopuszczenie za wszelką cenę do tego, żeby dziecko zaczęło płakać czy histeryzować, to przede wszystkim Ty nie dajesz mu takiej umiejętności, żeby ono nauczyło się radzić sobie ze swoją frustracją. No bo spójrz na to z takiej perspektywy. Dla każdego z nas, dla każdego człowieka życie jest w pewnym sensie frustrujące. Nie chodzi tutaj mi o trwanie w jakimś stanie wielkiego nieszczęścia, ale o to, że każdy z nas po prostu styka się z rzeczami, które są dla nas frustrujące. Na tym polega życie. Jest to absolutnie niemożliwe do uniknięcia. I teraz cała sztuka polega na tym, żeby umieć radzić sobie z jakimiś rzeczami, które nas frustrują. No właśnie. I teraz jeżeli rodzice wychowują swoje dziecko, trzymając je pod takim kloszem, gdzie ono nie ma możliwości nauczenia się, przepracowania tej swojej frustracji, no to efekt będzie taki, że ono nie nauczy się, nie nauczy się tego w jakiś magiczny sposób. Nie obudzi się pewnego dnia tak po prostu z umiejętnością radzenia sobie z własnymi frustracjami, z jakimiś własnymi stresami. I teraz ty jako rodzic, jeżeli zachowujesz się w taki sposób, że dajmy na to, kiedy twoje dziecko chce koniecznie dostać jakąś zabawkę, która jest bardzo droga, na co ty się nie zgadzasz, albo chce dostać jakiegoś batona przed obiadem, na co ty również się nie, zda- nie zgadzasz i zacznie, powiedzmy, właśnie zacznie histeryzować, zacznie gdzieś tam no, w taki bardzo dosadny sposób okazywać tą swoją frustrację i ty dasz mu tego batona, kupisz mu tą zabawkę, to tak naprawdę zabierasz mu całkowicie możliwość właśnie nauczenia się, jak radzić sobie z frustracją, bo po prostu ty w pewnym sensie zmieniasz środowisko, zmieniasz otoczenie, yy, zmieniasz jakby tą rzecz, która wywołała frustrację, no czyli dajesz mu tą zabawkę, dajesz mu tego batona, no i to dziecko jakby jest przyzwyczajone do tego, że zawsze gdzieś tam z zewnątrz przyjdzie pomoc, że jeśli ono jest tylko sfrustrowane, to zaraz pojawi się mama, tata i po prostu zrobi coś, że ta frustracja zniknie. Tak? Poradzenie sobie z fru- z frustracją nie wynika gdzieś tam z wnętrza dziecka, tylko właśnie jest to coś, co zapewniasz ty jako rodzic. No i zauważ, że na dłuższą metę, jeśli twoje dziecko będzie przez lata wychowane właśnie w takich warunkach, będzie wychowywane, no, trzymane pod kloszem i ty przez lata po prostu będziesz gdzieś tam zdejmować z niego różne, różne frustracje, kiedy one tylko się rozpoczną, kiedy wytworzysz taką absolutnie nienaturalną sytuację, że twoje dziecko tak naprawdę tak naprawdę nigdy nie zetknie się z czymś takim, że coś je sfrustruje i tak naprawdę nie uda się z tym nic zrobić, tak? Że zostanie sfrustrowane tym, że nie dostanie zabawki, no i koń-, koniec końców rzeczywiście nie dostanie tej zabawki, no to tworzysz mu wyobrażenie takiego nierealistycznego świata, świata, którego nie ma, świata, gdzie tak naprawdę nie ma frustracji. I teraz zobacz, w miarę jak dziecko będzie wzrastało, to normalnym jest, że frustracje, z którymi będzie się stykało, będą coraz większe, będą się pojawiały coraz większe potencjalne problemy. Jeżeli twój smyk od najmłodszych lat nie będzie przechodził takiego, nazwijmy to właśnie treningu radzenia sobie z frustracją, to w pewnym momencie, kiedy podrośnie, pójdzie między ludzi, pójdzie do przedszkola, szkoły, <laughs> potem do pracy i nie będzie wiedział, jak radzić sobie z tą frustracją, to zderzy się ze straszliwą ścianą, bo później już jakby wymagania wobec niego, wymagania świata wobec niego, że się tak trochę metaforycznie wyrażę, będą dużo, dużo wyższe niż na etapie, kiedy miał trzy, cztery czy pięć lat. I, i będzie to tak brutalne, tak twarde zderzenie z rzeczywistością, że twoje dziecko może sobie z tym najnormalniej w świecie nie poradzić. Będzie to dla niego naprawdę ciężka sprawa, która bardzo negatywnie odbije się na jego życiu. Tak więc pozwól swojemu dziecku właśnie również przepracować te swoje frustracje i nie traktuj właśnie jako priorytet tego, żeby, żeby przerwać jego płacz czy krzyk. Pamiętaj, to, że twoje dziecko płacze czy krzyczy, jakby było obdzierane żywcem ze skóry, to nie znaczy, że jest żywcem obdzierane ze skóry. To nie znaczy, że dzieje mu się krzywda. To znaczy tylko tyle, że jest, to znaczy tylko tyle, że krzyczy, płacze, no bądź że jest właśnie sfrustrowane, ale tak naprawdę nic strasznego, nic złego się nie dzieje. Musisz się tutaj uspokoić. No dobrze, podam Ci jeszcze, jeszcze parę innych przykładów. Co się może stać, jeśli nie nauczysz się mądrej konfrontacji ze swoim dzieckiem, jeśli będziesz przed taką konfrontacją uciekać i, i właśnie na piedestale stawiać to, że zawsze ma być yy, miło i przyjemnie. E, oczywiście należy gdzieś tam do tego zmierzać, ale niestety nie zawsze tak będzie i mówię, nie możesz bać się własnego dziecka, nie możesz bać się konfrontacji z nim, bo zrobisz mu po prostu krzywdę. Dajmy na to, e, powiedzmy, że zachowanie twojego dziecka gdzieś tam wymknęło się spod kontroli. W takim sensie, że ono nie ma oporów, żeby kogoś ugryźć, popchnąć, uderzyć. E, tak zachowuje się po prostu w sposób agresywny. Twoim zadaniem jako rodzica jest oduczyć właśnie dziecko takiego agresywnego zachowania, bo musisz wiedzieć, że to jest zachowanie jak każde inne. Dziecko po prostu nauczyło się e, tak zachowywać, bo przynosi mu to po prostu jakieś korzyści. E, no nie za fajna sytuacja, ale skoro się tego naduczyło, to równie dobrze może się tego oduczyć. I to jest właśnie twoje zadanie jako rodzica. Ale jeśli twoje dziecko już ma takie niestety tendencje do agresywnego reagowania, to nie ma szans, że oduczysz go mówiąc mu o tym. To, to nie działa tak, że ty po prostu raz, drugi, trzeci usiądziesz z tym swoim dzieckiem i wytłumaczysz mu, dlaczego takie zachowanie jest niewłaściwe czy nieprawidłowe, dlaczego nie wolno tak robić. Oczywiście należy dziecko tłumaczyć, ale zrozum, że dużo ważniejsze w wychowaniu jest to, jakie ty środowisko kreujesz. Tak, jaką rzeczywistość ty po prostu gdzieś tam stworzysz dla swojego dziecka i, i sama ta rzeczywistość w pewnym sensie no, uczy życia, że znowu się tak metaforycznie wyrażę. Jeżeli ty tutaj właśnie będziesz, no niestety, żeby oduczyć dziecko takiego, takiego zachowania, to musisz przejść przez taką fazę, kiedy w pewnym sensie um, właśnie pozwolisz dziecku na to, żeby ono, ono było zdenerwowane, sfrustrowane, krzyczało przez dłuższy czas. W pewnym sensie właśnie wywołasz taką jedną wielką konfrontację. Doprowadzisz do tego, że zachowanie tego dziecka tak naprawdę przez parę dni będzie dużo gorsze, zanim się polepszy. Ale musisz się skonfrontować. Z samymi uśmiechami i słowami po prostu nic tutaj nie zdziałasz. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak oduczyć dziecko agresywnego zachowania, bo niestety to jest dłuższy temat, ja nie mówię go teraz, to zapraszam Cię bardzo serdecznie na bezpłatne szkolenie przez internet. Ja w najbliższą środę o godzinie dwudziestej pierwszej poprowadzę właśnie darmowe szkolenie, na którym opowiem, skąd się biorą agresywne zachowania dzieci, jak raz na zawsze w sposób trwały i skuteczny oduczyć smyka właśnie kopania, gryzienia, bicia czy plucia. Pod spodem, pod tym materiałem znajduje się link, strona metody wychowawcze kropka p l. Kliknij w ten link, zostaw mi tam swoje imię, swój adres e-mail, kliknij przycisk, żeby to wysłać i ja najpóźniej w dniu szkolenia rano wyślę Ci właśnie zaproszenie z linkiem do wirtualnego pokoju konferencyjnego na Twojego maila. Tak więc jeżeli potrzebujesz takiej informacji, musisz wiedzieć, co zrobić, koniecznie weź udział w tym szkoleniu. No ale dobrze, jeśli masz właśnie agresywne dziecko, no to niezbędnym takim elementem jest właśnie skonfrontowanie się z tym i nie ugięcie jakby, i nie, nie ugięcie się z takiego powodu, że no tak naprawdę, żeby rozwiązać ten problem, w cudzysłowiu na jakiś czas musisz zaognić sytuację. Musisz doprowadzić do konfrontacji, nie ma innego wyjścia. Po prostu nie ma. Tego nie da się obejść. To nie jest tak, że dziecku po prostu przejdzie, bo dorośnie, że ty słowami mu to wytłumaczysz. No niestety, to byłby fajny świat, życzyłbym sobie i wam, żeby tak to wyglądało, ale niestety rzeczywistość jest całkiem inna. No i musimy <laughs> funkcjonować w takiej rzeczywistości, jaką, jaką po prostu mamy. No dobrze, idąc dalej, idąc dalej, wchodząc głębiej w tą konfrontację. Zobacz, jeżeli ty nie potrafisz się skonfrontować z dzieckiem, jeżeli nie potrafisz powiedzieć mu stanowczo i twardo nie, bądź kiedy mówisz nie, jest to po prostu nieskuteczne i dziecko cię ignoruje, Doprowadzisz bardzo szybko do takiej sytuacji, że twój smyk będzie panem i władcą w domu. I nie ma tutaj znaczenia, że z jakiegoś tam obiektywnego punktu widzenia, powiedzmy, pięciolatek nie jest prawdziwym władcą domu, bo to przecież mama i tata gotują, płacą, płacą rachunki, opiekują się dzieckiem, a nie na odwrót i, i generalnie są bardziej doświadczeni życiowo i, i to przecież ich dom. Nie ma to naprawdę znaczenia. Jeżeli twoje dziecko widzi, że jest w stanie wszystko jakby na tobie wymusić, że wszystko, czego chce, jeśli właśnie mm, gdzieś tam wystarczy, że się rozpłacze, tupnie nogą, pomarudzi, pojęczy, że generalnie ma wszystko, czego chce, jest w stanie swoich rodziców do wszystkiego przekonać, generalnie o wszystkim decyduje, to uwierz mi, na sto procent to dziecko ma przekonanie właśnie w swojej głowie, że jest panem i władcą w domu. I to nie jest tak, że to jest sytuacja niekorzystna tylko i, tylko i wyłącznie z punktu widzenia rodziców, którzy mogą być tym faktem przecież właściwie dziwne jakby nie byli sfrustrowani, zdenerwowani, bo, bo bardzo trudno jest funkcjonować właśnie z takim dzieckiem, które no, no za nic ma słowa rodziców, które cały czas gdzieś tam wywołuje jakieś różne konflikty. No generalnie to jest takie, takie rodzicielstwo, które staje się ciężkim doświadczeniem, a nie bardzo przyjemnym, jakim powinno być. To nie jest tylko tak, że tutaj rodzice płacą za cenę, za to, że właśnie dziecko jest panem i władcą w domu. Uwierz mi, że to dziecko płaci równie wysoką, tak naprawdę dużo wyższą cenę. Yy, bo zobacz, jeżeli dziecko, ja oczywiście troszkę teraz uproszczę, ale chcę Ci przekazać taki mechanizm psychologiczny, który ma tutaj miejsce. Jeżeli dziecko ma takie przekonanie, że rządzi, a ma takie przekonanie, skoro kieruje swoimi rodzicami jak kukiełkami i oni zrobią dla niego wszystko zawsze i zmienią to zdanie, tak? Nawet jeżeli powiedzieli, że czegoś dziecko nie dostanie, a później to dostanie, e, nieważne czy chodzi o rzeczy materialne, czy o czas rodziców, nieistotne, tak? Widzi tutaj, że ma pełną kontrolę, jest na pewno przekonane, że rządzi w domu. I teraz jeśli ma takie przekonanie, to niestety z pozoru można powiedzieć, o fajnie, bo może się później położyć spać, ale tak naprawdę to dziecko ma, e, tak naprawdę to dziecko funkcjonuje w taki sposób, to jest wszystko podszyte takim lękiem, poczuciem niepewności. Jeśli dziecko wie, że rządzi w domu, to znaczy, że ma takie przekonanie, że jest najwyżej w hierarchii domowej, co oznacza mniej więcej tyle, że gdyby przyszło co do czego, stałoby się coś złego, to nie będzie takiej osoby, która je ochroni, która tutaj pomoże. No bo jak może pomóc ochronić mama czy tata, którzy tak naprawdę wykonują wszystkie jego polecenia? Tak? Tak patrząc z takiego e, punktu widzenia, no, no dosłownie hierarchii w domu, tego kto jest, kto jest wyżej w tej hierarchii. Jeśli dziecko jest najwyżej, To niestety będzie takie właśnie zestresowane, niepewne siebie, zalęknione, bo będzie miało takie poczucie, że cały dom jest na jego głowie. No a jeśli się jest pięcio-, sześcio- czy siedmiolatkiem, no to jest dość, no tak jak mówię, stresująca sprawa. Nie powinno tak wyglądać. Jest to zdecydowanie coś, co zaburza taki właśnie zdrowy, powiedzmy, prawidłowy rozwój dziecka. Więc y, za wszelką cenę nie dopuszczaj do takiej sytuacji. No ale znowu, żeby do tego nie dopuścić, y, to nie możesz bać się powiedzieć nie, nawet jeżeli to wywoła jakąś y, histerię czy, czy awanturę. Tak? Musisz, nie możesz się bać właśnie doprowadzać yy, dziecka do histerii. To bardzo źle brzmi, ja wiem o tym, ale nie możesz się bać doprowadzać dziecka, yy, dziecka do histerii, jeżeli właśnie kiedy ty mu ustąpisz, uczysz go bardzo nieprawidłowych rzeczy o świecie. No bo uczysz, zobacz, czego ty go uczysz. Jeżeli twoje dziecko wymusza coś histerią i ty się na to zgadzasz, ono osiąga swój cel, nieważne jaki, no to uczysz go po pierwsze takiego bardzo aspołecznego funkcjonowania. Coś, co być może przejdzie mu w domu, bo mama i tata kochają, przymkną oko, bo im zależy, ale kiedy pójdzie w świat między ludzi i będzie próbowało histerią różne rzeczy załatwiać, no to spotka się z odrzuceniem. Nikt z tym dzieckiem nie będzie chciał spędzać czasu i rozmawiać, bo ono będzie po prostu nieznośne. I zobacz, i znowu będzie to wynikało z tego, że rodzice, jak rodzice mogą do tego doprowadzić? No właśnie w taki sposób, że zbyt bardzo będą stawiali na to, żeby było miło tu i teraz, a nie, nie zatroszczą się w ogóle o to, żeby e, nauczyć dziecko takich prawidłowych relacji społecznych, tak? O tym, jak, jak w społeczeństwie między ludźmi, e, jak, jak w społeczeństwie między ludźmi funkcjonować. Więc znowu, no będzie to błąd wynikający w linii prostej właśnie z tego, że ci rodzice nie potrafią się ze swoim dzieckiem skonfrontować, może wręcz boją się tego, no albo po prostu nie rozumieją, jak bardzo jest to ważne i że tutaj nie chodzi tylko o dzień dzisiejszy, a o tą lekcję, którą oni dają dziecku na przyszłość. Tak, więc nigdy, ale to nigdy nie zgadzaj się na to, nie pozwalaj, by twoje dziecko przy pomocy histerii jakieś swoje różne cele osiągało. I tutaj znowu, jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak radzić sobie z dziecięcą histerią i generalnie jak oduczyć raz na zawsze dziecko histeryzowania, no to również zapraszam Cię na darmowe, bezpłatne szkolenie przez internet, które również poprowadzę w środę o godzinie dwudziestej pierwszej, z tym, że za dwa tygodnie. Poprzez tego samego linka na stronie metody wychowawcze kropka p l możesz się właśnie na to szkolenie, szkolenie zapisać. To jest tak naprawdę jedna, jedna strona do zapisu na oba te szkolenia, więc bardzo serdecznie zapraszam Cię do tego, żeby, żeby skorzystać.
Wracając do konfrontacji. Co tutaj jeszcze jest ważne, co tutaj jest jeszcze istotne, o, o czym rodzice czasem zapominają. Ja w mojej pracy często spotykam się z takim zjawiskiem, że, że rodzice gdzieś tam teoretycznie mm, potrafią się z dzieckiem skonfrontować, ale tylko we własnym domu, a kiedy wyjdą między ludzi, to są tak sparaliżowani taką myślą, że wszyscy dookoła tutaj po prostu ich oceniają, kiedy właśnie oni odmówią dziecku i to dziecko zacznie krzyczeć, płakać, histeryzować. Tak, że po prostu właśnie zgadzają się na to. Czyli, czyli teoretycznie stosują jakąś regułę w domu, a poza domem już nie. No i to jest również bardzo złe, nieskuteczne rozwiązanie, no bo to dziecko widzi, że różne reguły wprowadzane przez rodziców to jest po prostu pic na wodę. Tak, że, że co to za reguła, jeżeli ona w domu obowiązuje, a poza domem już nie. I takie dziecko uczy się nie tego, czym zastąpić jakieś swoje nieprawidłowe zachowanie, nie, nie poświęca swojej energii na to, żeby tutaj się nauczyć funkcjonowania w inny, lepszy sposób. Ono się skupia, ono się skupia na tym, żeby obejść po prostu te rodzicielskie zakazy, yy, zakazy czy nakazy, no bo widzi po prostu, że to jest możliwe. I ty nie możesz znowu bać się tej konfrontacji, nawet jeśli ona ma miejsce przy ludziach. Tak? Jeśli twoje dziecko wpadnie w histerię gdzieś tam w parku, no to po prostu niech sobie histeryzuje w tym parku, trudno. Tak? Jeżeli, jeżeli właśnie się jakoś tak dziwnie zaczyna zachowywać, zaczyna histeryzować, nie wiem, w restauracji czy sklepie, no to po prostu wyjdź z tym dzieckiem, dajmy na to na parking i niech sobie histeryzuje na parkingu. Tak? Nie będzie przeszkadzać osobom, które, dajmy na to, jedzą w tym momencie i chciałyby zjeść w ciszy i spokoju. No a ty równocześnie pokażesz, że ta histeria nie robi na tobie większego wrażenia i, i tutaj załatwisz tą sprawę tak, jak należy ją załatwić. Ale naprawdę nie bój się swojego dziecka. Zrozum, ty nigdy nie będziesz efektywnym, skutecznym, dobrym rodzicem, który pokaże dziecku, jak funkcjonować w tym pięknym, wspaniałym świecie, jeżeli będziesz się go bać, jeżeli będziesz bać się właśnie jego emocji, jego różnych reakcji, no wtedy to się po prostu nie uda. Nie uda się to, no nie ma po prostu szans. Napisz proszę w komentarzu, co ty sądzisz o tym wszystkim, co ci właśnie przedstawiłem, co ci opowiedziałem. Jestem bardzo ciekaw twojego zdania. Jeżeli chcesz, żebym następny odcinek tutaj na mój kanał nakręcił na jakiś szczególny temat, napisz również, jaka jest twoja propozycja. Później wybieram te propozycje, które się najczęściej powtarzają w komentarzach, no i właśnie taki film realizuję. Jeżeli Ci się podoba to, co mówię, jeżeli chcesz, żebym właśnie więcej takich filmów z poradami dla rodziców kręcił, koniecznie zostaw łapkę w górę, koniecznie to udostępnij, może podeślij jakimś swoim znajomym, którzy mają, którzy mają problemy wychowawcze. Bardzo mi w ten sposób pomożesz, pomożesz mi dotrzeć właśnie do większej liczby rodziców, a wiadomo, mi na tym bardzo, ale to bardzo zależy. Pamiętaj też, żeby subskrybować ten kanał i kiedy klikniesz przycisk subskrybuj, obok jest taki mały dzwoneczek, również go wtedy kliknij. Wtedy będziesz mieć pewność, że YouTube po prostu rzeczywiście przypomni Ci, da Ci znać o najnowszych filmach, które gdzieś tam na tej platformie umieszczę.
Dziękuję Ci raz jeszcze. Pamiętaj o tym, żeby koniecznie zapisać się na te dwa szkolenia, o których dzisiaj wspominałem. No i do zobaczenia już niebawem. Cześć!